Przypuszczam, że nie chcesz wracać pamięcią do tamtych czasów, ale chcę Cię prosić o teleportowanie się razem ze mną do początków pandemii COVID dziewiętnaście. Pamiętasz tamtą wiosnę? Świat zamarł, lasy były pozamykane, siedzieliśmy w naszych czterech ścianach obłożeni zapasami ryżu i srajtaśmy, przepraszam, papieru toaletowego, no i śledziliśmy statystyki zachorowań na COVID dziewiętnaście. Równolegle z liczbą zakażeń wirusem zaczęły rozprzestrzeniać się teorie spiskowe. Niektórzy uważali, że pandemii w ogóle nie ma i że koronawirus jest wymysłem polityków, firm farmaceutycznych i mediów. Pojawiły się również poparte mocnymi dowodami plotki na temat źródeł pandemii. Najpopularniejsza dotyczyła rozprzestrzeniania wirusa przez Billa Gatesa, który zamierzał wyprodukować szczepionkę z mikrochipami, za pomocą której będzie mógł sterować tobą, mną, twoim dziewięćdziesięciosześcioletnim wujkiem, Igą Świątek, no i ekspedientką w Żabce. Inne źródła mówiły o tym, że koronawirus rozprzestrzenia się za pomocą technologii pięć G, co ostatecznie doprowadziło do zamieszek, uszkodzenia albo kompletnej demolki masztów telekomunikacyjnych w kilkudziesięciu krajach, między innymi w Wielkiej Brytanii. Radzono też, czym leczyć zachorowanie wywołane koronawirusem. Wirusa można było zwalczyć czosnkiem, cebulą, imbirem, glonami, letnią wodą lub oczywiście mocnym alkoholem. Podobno pomagały też zastrzyki z oleju sezamowego albo palenie liści harmali, czyli silnie trującej rośliny o działaniu psychodelicznym. No cóż, każda okazja jest dobra, żeby się napić albo zapalić zioło. Ludzie bardzo nie lubią nie wiedzieć. I żeby jakoś zredukować swoje lęki, próbują zapełnić pustkę informacyjną. Paradoksalnie, to, w jaki sposób tę pustkę zapełniają, tylko podkręca i podsyca lęki. Jak doskonale wiesz, część ludzi uwielbia podbić sobie adrenalinkę, a przy okazji innym ludziom, za pomocą różnych teorii spiskowych lub niesprawdzonych przecieków. Niemal na pewno zdarzyło Ci się słyszeć opowieści w stylu mój kolega ma kolegę, który jest związany ze służbami bezpieczeństwa i on mówi, że... Albo na przykład kiedy następuje zmiana selekcjonera reprezentacji Polski w piłce nożnej, co ostatnio niestety jest częstym zjawiskiem, media typują dwudziestu pewniaków, po czym okazuje się, że P Z P N jednak namaścił na selekcjonera tego dwudziestego pierwszego, co miało miejsce chociażby w przypadku Paulo Sousy albo Fernando Santosa.
Małe Jessiki i Brianki też plotkują. Wprawdzie ich plotki dotyczą nie tyle zjawisk, na zasadzie chłopaki, dziewczyny, zostawcie wiaderka i łopatki, biegniemy jak najdalej od masztu, bo pięć G nas zabije, co raczej innych dzieci. I tu chcę wprowadzić istotne rozróżnienie, bo czym innym jest plotkowanie na temat zjawisk, a czym innym obrabianie komuś dupy. I w tym odcinku skoncentruję się tylko na pierwszej grupie plotek. Tą drugą, jeszcze bardziej irytującą, zajmę się za około dziesięć piętnaście odcinków, kiedy będziemy analizowali niedojrzałe i dojrzałe podejście do budowania relacji. Wracając do naszych spadkobierców, Brianek licealista też uwielbia dzielić się niesprawdzonymi informacjami i bez szemrania je chłonie. trzydzieści lat temu, w przededniu matury z języka polskiego, spotkałem się z kumplami na browarze, tak onegdaj bywało. No i gdy wygodnie rozsiedliśmy się z kuflami, kolega odpalił bombę i powiedział, że ma wiarygodny przeciek z kuratorium i zna jeden z tematów. I zdradzi go nam, jeśli tylko wyłożymy kasę na dwa browary. No więc wywaliłem na stół kilkanaście tysięcy złotych, to było przed denominacją, zanotowałem treść przecieku i pobiegłem do domu, żeby cały wieczór wypisywać wątki pod kątem tego tematu. No, zapewne się nie zdziwisz tym, że następnego dnia, gdy zobaczyłem arkusze z pytaniami, tego pewniaka wśród nich nie było. W ostatniej dekadzie pojawiło się kilka koncepcji mówiących o tym, że plotkowanie jest zdrowe i ma swoje zalety, bo na przykład integruje grupę i tworzy koloryt firmy albo jakiejś grupy znajomych. Prawdę mówiąc, pieprzę taki koloryt i taką integrację, bo zawsze odbywa się to kosztem kogoś lub czegoś. Poza tym plotka zawiera przeważnie ogromny komponent bzdur, co z kolei wynika z mechanizmu przekazywania plotki, czyli z głuchego telefonu. A nawet jeżeli tych bzdur nie zawiera, bo ktoś rozpylił po firmie informację poufną, jest to równie groźne zjawisko, bo na przykład ta informacja może zostać przechwycona przez konkurencję. Co jest alternatywą? Chcę Ci zaproponować nałożenie specjalnej peleryny plotkoodpornej. Nauczyłem się tego od mojego starszego kolegi Artura. Sytuacja miała miejsce ponad ćwierć wieku temu przy ulicy Połczyńskiej w Warszawie, gdzie mieściło się polskie biuro międzynarodowej korporacji, z którą wtedy współpracowałem. No i o godzinie dziewiątej dziesięć o poranku staliśmy sobie w kuchni i ekscytowaliśmy się różnymi sprawdzonymi i niesprawdzonymi informacjami oraz wielkimi zagadkami dotyczącymi tego, co wyprawiali Jankesi, a była to korporacja międzynarodowa. I w pewnym momencie do kuchni wszedł Artur, który uśmiechnął się do nas, przybił z nami piątki, zaparzył sobie kawę i jak najszybciej wyszedł.
Ponieważ Artur był dla mnie takim wzorem do naśladowania, no to wyszedłem za nim i zapytałem, czy go to wszystko nie denerwuje, czy nie przeżywa tych wszystkich informacji, które gdzieś tam krążą po biurze. I Artur wtedy na mnie spojrzał i powiedział, ale Szymon, przecież to wszystko jest niepotwierdzone. To jest jedna wielka niewiadoma. Nie żal ci czasu, nie żal ci prądu na te zgadywanki, na te plotki, na to bicie piany? No i ta rozmowa dała mi do myślenia. Ale z biegiem lat zacząłem się zastanawiać, co w ogóle ludzi kręci w plotkach i co na przykład mnie kręciło te trzydzieści czy dwadzieścia parę lat temu. Skłonność Homo sapiens do plotkowania jest powiązana z kilkoma niepokojącymi mechanizmami. Po pierwsze, skandale i plotki pobudzają układ nagrody. Gruba plotka daje taką samą porcję porąbanych emocji, które na przykład towarzyszą ci podczas oglądania horroru. Po drugie, plotkowanie jest desperacką próbą pokonania samotności, zbudowania więzi poprzez wkupienie się w uwagę innych, na zasadzie to właśnie ciebie najbardziej lubię, więc tylko tobie zdradzę. Po trzecie, ludzie skupiają się na zewnętrznych zjawiskach i różnych chwytliwych tematach, żeby odciągnąć uwagę od siebie. I wreszcie po czwarte, plotka jest typowym przejawem ukrytej agresji. Jeżeli kogoś nie lubię, na przykład zarządu, akcjonariuszy, klientów albo innych grup interesu, trudno mi chwycić za grzywę i wyjechać z kolana, no więc rozpylę plotkę. Jak widzisz, żaden z tych mechanizmów nie jest fajny. Dobra, podsumujmy. W jaki sposób możesz się pozbyć uciążliwych plotek? Po pierwsze, nigdy nie ufaj niesprawdzonym informacjom. Po drugie, zawsze zaglądaj pod podszewkę i zadawaj sobie pytanie, jakie są intencje osoby, która właśnie ci powiedziała, że Bill Gates jej i tobie wstrzyknął mikrochipa. Do czego ta rozmowa w ogóle prowadzi? I po trzecie, bierz przykład z Artura. Przyjdź, zaparz sobie kawę, przybij piątki z kolegami, nie dołączaj do dyskusji, jak najszybciej wyjdź i powiedz stop. Naprawdę, żal czasu na karuzelę nazwisk, teorie spiskowe i opowieści o kolegach kolegów, którzy pracują w agencji wywiadu.